Przewalamy krzyż, ludzie.
Ty, dobra. Ale czy to wystarczy, żeby podjechać? Jeszcze kogoś trzeba zawołać.
Ty, zadzwoń do Mariana może.
No.
Ziomeczki, wsiadam na nowego kłada i jedziemy. I wam powiem, używany, ale patrzcie, miał 203 najechane. Jak go kupiliśmy w sobotę, w tydzień temu. A teraz ma 321. Więc
Wezmę ci wszystko raz. Nie ma dum.
Czekaj, ty, weź no, tu jeszcze taki pewny
Trzeba by jaką łyżkę.
Podczep no się najpierw.
Przejdziemy trochę. Dobrze. Lecimy z akcją. Akcja. Lecimy, zaczynamy. Kurka. Ten krzyż już się buja. Ten krzyż już się buja. Ja się boję. Bo w zatorze mój tata siedzi. Ale Ultimate Team FIFA mam. I gram trochę, już mam dużo złotych kart. I dużo rzeczy zrobiłem i może odcinek się pojawi. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie odcinek z FIFA Ultimate Team. No.
No ludzie. I tu lecimy. Przewalamy. Ale będzie jaja. Ale jabłka. Emocje jak na grzybach. I powiem wam tylko tyle. Złote karty mam tylko w obronie, bo tak to mam lepsze karty w ataku. Potem cała wieś angażuje się w ubieranie tego krzyża. Już prawie jeszcze, już prawie. Jeszcze trochę tylko wsypnę. Mama, uważaj! No już ludzie mamy, to już przewalone. Teraz odczepiają linki i koniec.
Mówiłem, że to się tak skończy.
Wyjeżdżamy z Łubinu.
Tak. Powiem, że zero to trzeba było zabić do wenera będzie piaskowali.
Ale umowia skarpę?
Tak.
No. Ty nie skrzywił się?
Na razie do następnego filmu.